Relocated now to St. Francis's Folly, new temptations torment me. Rumour amongst my fellow brothers.
Rumor amongst my fellow brothers is that entombed beneath our monastery is the body of Tihocan, one of the three legendary rulers of the lost continent Atlantis, and that with him lies his piece of the Atlantean Scion, a pendant divided and shared between the three rulers, which curbs tremendous powers. Powers beyond the Creator himself. My toes sweat at such possibilities, lying so close to my mortal self. Each night I beat myself rid of these fantasies, but it is indeed a test.
Pierre, you litterbug.
Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w... O Jezus! W kolejnym odcinku z Tomb Raider 1. Tak. <laughs> Dzisiaj jesteśmy w moim ulubionym poziomie. Czekajcie, a dobra, umarł. O, jesteśmy w moim ulubionym poziomie, czyli pierwszym z Grecji, który się nazywa St. Francis Folly. I jest to mój ulubiony poziom ze względu na to, że jest w Grecji i jest bardzo ładna muzyka i w ogóle bardzo mi zapadł w pamięć i uwielbiam go. I jesteśmy w Grecji, więc poziomy nam się już będą przedłużać, znaczy przedłużać, wydłużać. Bo jesteśmy już dalej w grze, <laughs> więc będzie coraz trudniej. Mamy taki bloczek, który sobie przestawiamy. Nie wiem, czy do przodu, czy do tyłu. Jednak do przodu.
Myślałem, że do tyłu, ale jednak do przodu. Okej. Jak mogliście zauważyć, mieliśmy już pierwszych przeciwników, czyli lwy. Ale będziemy mieli jeszcze dwóch nowych przeciwników, nawet trzech. Teraz będzie drugi. Oho. Wiecie co, ja wezmę sobie shotguna. A co? O właśnie, małpiszony. Dobra. Małpiszony. Dość słabi przeciwnicy, jeśli chodzi o zdrowie, ale za to bardzo mocno mogą nas zranić, więc trzeba bardzo uważać. Czy tu coś jest? Tu jest dźwignia, tak? Dobra. Ona nam chyba drzwi otworzy. W sensie wyjście i tu mamy jeszcze jedną dźwignię. Dobra. To nam chyba tam na górze otworzyło. Dobra. I właśnie, mamy tutaj przeciwnika trzeciego już nowego, który będzie nas gonił przez całą Grecję. Jest to Pierre. Pierre Dupont, jak ja to mówię. Pierre Dupont. I Pierre Dupont nas będzie bić. Trzeba go pobić kilka razy i on nagle sobie przez jakiś czas i on ucieknie sobie. O właśnie, zniknął. I tak będzie nas czasami w jakichś różnych momentach. Czy ja tu widziałem jeszcze jedną małpę? Widziałem. Czekajcie. Będzie nas gonił przez całą Grecję. I zabijemy go dopiero w ostatnim poziomie. Więc będzie taką mocną przeszkadzajką nam. Będzie przeszkadzał bardzo nieładnie. I teraz pytanie, czy tam się drzwi otworzyły? Otworzyły się. I czy ja tu wskoczę, czy muszę to jeszcze przesunąć? Idealnie. Dobra. Tutaj też chyba. Okej. O, duża apteczka. Tak, to są ogólnie kolumny. Tak, to miały być kolumny, a to są takie bloczki, ale to są kolumny. Dobra, idziemy po pierwszy sekret, który jest tutaj. On jest bardzo trudny do zdobycia. Nie zdziwię się jak... W sensie trudny, no ciężko jest. Nie dziwię się, jak będą tu wiewióry.
Bo tu trzeba zrobić taki manewr, trzeba skoczyć, skoczyć i się złapać, no właśnie. A nie jest to aż tak proste, jakby mogło się wydawać. No właśnie, na przykład tak. Nie wiem, czy tu? Nie no, stąd nie da rady. Tak też nie, musi być najbardziej na krawędzi. No ale przodem! Laro!
No przodem! O, ja nie wierzę. Sekretów tutaj jest chyba 5. No, no nie! Ja nie wierzę w ciebie. Dziołcha. No! Dziołcha, nie wkurzaj mnie, bo... Po co się kłócić? Powiedz, po co się kłócić? Złap się raz, a porządnie i będziemy kwita. O! <laughs> Ona tam musi dalej wskoczyć, a nie mogę zrobić tyłem. Nie, tak nie ma bata, żeby tak zrobić. Czekajcie. Ale kurde, no wiecie co, tak? Wiecie co, może nawet się by dało jakoś to złapać, ale kurde, jakby Lara mogła robić ten w powietrzu obrót, jak w dwójce już umie, to by było super. Kurde, no. To będzie długi poziom. Ja to wam przyspieszę, no bo weźcie. Żeby się tak męczyć przy tym sekrecie. No ja nie wierzę. Zaraz coś zrobię normalnie, jakiś cheat. Nie wiem jak w sumie, ale no nieważne, zrobię go.
O! Przepięknie, w końcu. Dobra, udało się. Już myślałem, że nie wyjdzie. Dobra, i teraz wejdziemy tak. O, pięknie, udało się. O! Mamy naboje do shotguna i apteczkę za taką męczarnię, ale to co z tego. Tutaj jest taki fake chyba, to miałoby nas zabić, ale to chyba nie o to chodzi, nie wiem. I ogólnie tutaj już się zaczynają poziomy, w których się cykam nie zapisywać. Ponieważ będzie sekret, który będzie wymagał... Jest tylko jedna próba do zrobienia jego. Jak go nie zrobisz za pierwszym razem, to już go nie zdobędziesz, więc będę, jak mi się nie uda, to będę musiał zrobić sobie poziom od początku, zwłaszcza z tym sekretem. Więc niezbyt mi się to podoba. Nie! Umrę? Czekajcie. A, dobra, nie umrę. Już myślałem. Chciałem tak fajnie zakręcić, ale nie wyszło mi. <laughs> Dobra. Jeśli chodzi o anniversary, no to w anniversary na 100%, powiem wam tak, na 100% będą dwa odcinki z tego poziomu. Ponieważ w anniversary ten poziom jest cholernie długi, on nam zajmie z ponad godzinę. Więc na pewno podzielę odcinek na dwie części. Myślę, że właśnie tak z około godziny nam zajmie. Może nawet i na 3 odcinki, zależy jak nam wyjdzie, bo jeszcze czasówka, która będzie też cholernie długa. Więc obstawiam, że z 3 <laughs> odcinki będzie na jeden poziom. Dobra. No okej. Teraz jest ten nieszczęsny sekret, który jest tutaj. Trzeba pojechać tyłem.
Pyk. Tutaj się złapać i trzeba w dobrym momencie odskoczyć. Powiedz, że... O! Idealnie. I mamy sekret numer 2. Dobra, to już się aż tak nie boję. Znaczy nadal się boję, no bo będzie dużo momentów, w którym będę mógł umrzeć, ale już jest okej. Już jest lepiej. I jeszcze tutaj musimy dźwignię, żeby nam osuszyło pomieszczenie. I mamy nowego przeciwnika, czyli krokodyla, aligatory. Musimy tutaj sobie wpłynąć, bo tu jest sekret kolejny. Tak, sekret za sekretem normalnie. Ten akurat prosty, tylko że musicie to zrobić przed odpompowaniem wody z pomieszczenia, no bo inaczej tu się nie dostaniecie. Więc najpierw sekret, później dźwignia. Pyk. Nie, żadnego dźwięku nie było, ale to nieważne. No i krokodyle to są chyba jedyni przeciwnicy, którzy będą nas atakować i w wodzie, i na lądzie. Tak mi się wydaje, nie ma chyba innych. Dobra. Więc to tak ich wyróżnia. No i dochodzimy do głównego pomieszczenia. Tak, to jeszcze nie było główne pomieszczenia. Na chwilę przycichnę, zamknę się i wsłuchamy się w muzykę. Tak, uwaga. A, tia. Witamy w świątyni Świętego Franciszka. Czekajcie, bo chcę już zacząć mówić, ale to... Znaczy w sumie już mówię, dobra. <laughs> Jest to główna sala, w której będziemy musieli znaleźć 4 klucze i najpierw 4, żeby znaleźć te klucze, musimy pociągnąć 4 dźwignie, które odblokują nam pomieszczenie z różnym bogiem greckim. I tu jest wielki fail. Jeśli mnie pamięć nie myli, Thor jest bogiem rzymskim, a nie greckim. Więc zamiast Thora powinien być Hefajstos, co jest już poprawione w części w Anniversary. Więc to jest taka wpadka. Tak mi się wydaje oczywiście. Jak się mylę, to możecie mnie poprawić. Więc po pierwsze, pierwsza dźwignia odblokuje nam tego nieszczęsnego Thora. I tutaj jest sekret. Od razu po niego pójdziemy, bo i tak musimy iść na sam dół. Sekret działa tak. Musimy wskoczyć na tą płytkę i zejść szybko na sam dół, zanim się drzwi zamkną.
To jest chyba jakoś tak. Pyk. I tu. Idealnie. Udało się. I mamy już chyba wszystkie sekrety, tak mi się wydaje. Ujoj. Dobra, i weźmiemy sobie apteczkę, wiecie? Bo mam mało zdrowia i... Dobra. Tutaj jest ta właśnie brama z czterema kluczami, wielkimi drzwiami, do której oczywiście będziemy musieli... Tam jest koniec poziomu za tymi drzwiami. Najpierw dźwignia. Dobra, oj. Trochę się spadło, ale to nie szkodzi. No już mamy 13 minut, normalnie już byśmy poziom kończyli, a my jeszcze w połowie nie jesteśmy. Więc tu już się zaczyna jadka. No i uwielbiam ten poziom właśnie przez tych bogów. Ponieważ bardzo lubię tematykę bogów różnych, greckich, rzymskich i tak dalej, a to jest naprawdę coś, co bardzo lubię. Dobra. Powoli pójdziemy od dołu. Tu się otworzył nam Neptun. A właśnie, a Neptun? Neptun też nie jest rzymski? Grecki nie jest Posejdon? Wiecie co? Nie wiem. Wydaje mi się, że Neptun jest rzymski. Czekajcie. Dobra, już? Tak mi się wydaje, że rzymski jest właśnie Neptun, a Posejdon jest inny. Tu mamy Thora, ale ja nie wiem, czy ja chcę tam. Pójdziemy, wiecie co? Najpierw na samą górę. Thor jest też... A jeśli chodzi o mój ulubiony, to nie mam ulubionego. Jeśli chodzi o anniversary, to moim ulubionym jest Damokles. A jeśli chodzi o jedynkę, to chyba Thor. Czyli Hefajstos. Tu jest ostatnia dźwignia, która nam właśnie chyba tego Damoklesa otworzy. Tak. Dobra, i wiecie co, jak już jesteśmy przy Atlasie, no to idziemy do Atlasa. Atlas, czyli była to, z tego co pamiętam, oj, była to postać, która trzymała na swoich barkach całą kulę ziemską. Tutaj niestety nie jest to odwzorowane, że jest człowiek, który trzyma kulę ziemską. Po prostu jest kula, która nas będzie gonić. I teraz nie wiem, jak to zrobić, powiem wam. Bo na to są w sumie chyba trzy sposoby. Można albo przeskoczyć tą kulę, albo szybko wejść do góry, albo chyba tu przybiec, ale nie jestem pewien.
O! Idealnie, bo bym umarł. <laughs> Ale się udało. Tak, i to jest niestety koniec, tak, naprawdę. Nie jest to aż tak rozbudowane jak w Anniversary, wiadomo. Ale mamy kluczyk Atlasa. Czy tu był jeszcze jeden gorylek? Nie. Dobra. Więc Atlasa mamy z głowy. Teraz pójdziemy chyba po właśnie tego Neptuna, bo on jest na samej górze. Dobra. Oj, ale do <laughs> shotguna z nietoperków to raczej nie. Do nietoperków. Okej. Właśnie ta sala jest przegenialna, naprawdę jest świetnie to zrobione. Fajny bardzo pomysł właśnie, że trzeba do każdego boga przejść, zdobyć klucz odpowiedni. O. Mamy tu bardzo śliczny basenik z takim delfinkami. I patent jest prosty. Skoro Neptun, no to woda. Wskakujemy. Prąd nas zabiera na sam dół. I musimy dźwignię pociągnąć tutaj i zabrać kluczyk. I wypływamy. Tak, to znowu tylko tyle. W Anniversary jest to też bardzo fajnie zrobione, bo będziemy mieli zagadkę z odpompowywaniem, pompowywaniem wody. Dobra. Mamy Atlasa. Posejdona. Neptuna, jak zwał, tak zwał. Oj, ale nie chciałem tu wskoczyć. W ogóle jeszcze, jak mogliście zauważyć, był filmik. Tak, ja się z wami pożegnałem. Był filmik bardzo fajny, jak Lara wbiła do biura Natli i tam robiła rozpiernicz i znalazła książkę i tak dalej w ogóle. No, było to bardzo fajne, bardzo fajny filmik, tak. Też mi się bardzo podobał. Który w sumie jest kawałek jego jest u mnie na intrze. I teraz pójdziemy do Thora i w Thorze jest moja ulubiona muzyczka. Dobra. Zapisałbym, ale nie ma, nie ma, nie, nie, nie. Będzie tu moja ulubiona muzyczka. Czy na dole są lwy? Ta, są lwy. Dobra. Będzie moja ulubiona muzyczka. No i oczywiście jak Thor, to co? Pioruny. I młot. Tum, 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 tum. Ta. Teraz tak. Ściszę trochę, wiecie co? Poczekajcie. Tum, tum, Dobra. Patentu na to w tej części wydaje mi się, że nie ma. Ja zawsze idę tak, tędy. Okej. No i mamy młot. Młot Thora. I wielki przycisk pod nim, więc trzeba co zrobić? Hop! To tu? A, myślałem, bo jak się pod to stanie, to się tak teleportujesz na górę. To fajne tak zrobione. No i pchamy teraz bloczek tam do przodu. Musimy wejść na samą górę. No. Ślicznie nam muzyczka zagrała, uwielbiam ją. Bardzo fajnie tu pasuje. Naprawdę. Jeszcze raz i chyba wystarczy. No, myślę, że filmik tak z 25 minut, może nawet z kawałkiem, bo będziemy... Aha. Bo jeszcze będzie ten filmik na początku, bo ja go nagrałem już wcześniej. Dobra. Apteczunia. Ważne, żeby nie spaść. <gasps> Powiedz, że nie umrę. O Boże! Okej. Dało <laughs> mi się to zrobić. O Boże, nawet nie wiecie, ile mam na liczniku. Mam 35 minut. Cały poziom musiałem przejść od samego początku. Czekajcie, żebym ja tu... O Boże! Ja pierdyle, dzięki Bogu, że ja ten klocek jeszcze bliżej przysunąłem, bo już miałem... Chciałem go nie przysuwać bliżej. Au. Wiecie, ile apteczek pozużywałem, Boże. Okej. Uciekamy stąd. Już mamy dość. Jeszcze tylko Damokles. I te lwy. Damokles jest tutaj. Dobra. Oh, no. Thora mamy zrobionego. Mamy już 3 kluczyki. Tak, 3, żeby nie było. 3. I apteczkę. Dobra. I teraz tak. Damokles to miecze. Tak. Mamy miecze w suficie. Nic się nie dzieje. Na razie wszystko jest na spokojnie. Sobie drepczemy. Kolumienki, wszystko fajnie, cacy. No i właśnie nie cacy, ponieważ zabieramy kluczyk.
Jak myślicie, jak możecie się domyślić, te kolce, znaczy kolce, te miecze, to one nie są tak, o, żeby sobie wisiały, żeby było ładnie, tylko będą na nas sobie spadać. Więc sobie musimy dać radę. Są tak ostre, że aż, no właśnie, przełażą przez... Au, nie bij mnie. Nie. O! Ja pierdyle, ale bym umarł. Już się mieczyki kręcą aż. Dobra. Okej, okej. Nie. Dobra, udało się. Uciekam stąd, elo. O Boże. O, jeszcze ty? Żartujecie sobie, daj to. Spadaj na bambus. Czy już uciekasz? Idź stąd. Nie mam już amunicji. Nie no, świetnie. Czy już cię nie ma? Dobra. W ogóle też taka fajna ciekawostka. O, to są lwice. Też jest odróżnienie, bo lew ma grzywę. Tutaj też fajne takie rozróżnienia. I lwica ma mniej życia też. Tam chyba o 5. Dobra, teraz który klucz? Ten nie, może ten.
No.
<laughs> No. To jest w ogóle komiczne, jak Lara zaczęła. No. Dobra, jeden kluczyk. <laughs> Uwaga.
No.
No. <laughs> Drugi kluczyk. Tak zaprzecza sama sobie. Nie. Dobra. Pyk. I ostatni kluczyk. Chyba wszystkie sekrety mam. No miałem 4. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz się przekonamy. Koniec levelu. 4. Zajęło mi to 16 minut. No obstawiam, że tak to zrobiłem trochę na szybko, więc tak pewnie około 20 minut by wyszedł poziom, jakbym nie umarł. 21 zabitych, 19 podniesionych i 4 na 4 sekrety. No dobra. No i tutaj już będziemy mieli poziom kolejny, też bardzo, bardzo, bardzo fajny. Ogólnie te wszystkie poziomy to są moje ulubione. Oprócz The Cistern i Tomb of Tihocan, ale teraz Koloseum. No dobra. Tak więc wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przeszliśmy poziom, teraz zostało nam Koloseum. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. I na razie. Pa, pa.